Tu będą jeść 300 bezdomnych w tej sali. No cześć, cześć moi drodzy, witajcie na moim kanale. Dzisiaj z wami znów jest Wiktor. Nie uwierzcie w to nigdy, gdzie dzisiaj jestem. <laughs> Słuchajcie, takie przygody ze mną trafiają się. Wczoraj rano o 6 jeszcze pracowałem w Intermarché, a o 7 już zwolniłem się, <laughs> bo mam tego dość. U nas tam taki przykry jest magazynier, który ciągle robi mi mobbing, obniża i obraża. I ja po prostu mam tego dość, już po prostu nie wycierpiałem i po prostu zrezygnowałem z tej pracy i zwolniłem się. I nie możecie sobie wyobrazić, gdzie jestem dzisiaj, czyli jutro byłem jeszcze w Intermarché, pracowałem, a dzisiaj już jestem w podkarpackim województwie, w mieście Tarnobrzeg. <laughs> Słuchajcie, jak to możliwe? Ja w ogóle nie rozumiem, jak w moim życiu trafiają się takie przygody. Wczoraj zwolniłem się, szukałem pracy, no i właśnie znalazłem taką podrobotkę, czyli za 250 zł. W Lesznie jest taki catering, czyli firma prywatna, która robi na zamówienia jedzenia, no i rozwozi po całej Polsce. No i taką podrobku szukali na fejsie, na Facebooku, że za 250 zł mogą, trzeba było wyjechać i no, zawieźć na busie te jedzenia. No i ja zgodziłem się i pojechałem za 572 kilometry w inny kraniec Polski. Do Rzeszowa tu 72 km, do Warszawy 212, no i do Lwowa 232 km, czyli przy granicy z Ukrainą. No i zdecydowałem, całą noc my jechaliśmy, ja byłem za kierownicą i zdecydowałem po przyjazdu, zdecydowałem po prostu pójść i nagrać te miasteczko, dlaczego nie? I zobaczyć, co tu jest ciekawego. No, startujemy. Miasteczko liczy 42 tysiące osób, mieszkańców. No i zobaczymy, co to za miasteczko. Tak, moi drodzy, zwolniłem się i teraz szukam pracy, pilnie szukam pracy, ponieważ jestem bez pracy i potrzebuję pracy, żeby mieć pieniądze. I szukam, nie wiem, gdzie jest, rozesłałem CV, dzwoniłem, na budowie dużo jest pracy w Lesznie, a jako magazynier, jako operator wózka widłowego, w którym mam kwalifikacje, to takich mało ogłoszeń. No, będę szukał, będę szukał. Przepraszam, w którym kierunku mogę wyjść do centrum?
Nie powiem panu, bo ja jestem obcy.
A, <laughs> rozumiem.
Nie jestem tu miejscowy, także panu.
Dzięki, dzięki. W którym kierunku mogę wyjść do centrum miasta?
Centrum miasta to
Tam? Aha, dobra, ja na razie chcę to zobaczyć. Dzięki.
Słuchajcie, słuchajcie, szczerze mówiąc, ja nie rozumiem, jak ta firma cateringowa z Leszna jeździ po całej Polsce, żeby przywieźć kilka bidonów z jedzeniem i nakarmić bezdomnych. Ja nie rozumiem, co w tej części Polski nie ma firm cateringowych. Ja nie rozumiem w ogóle. Za 600 kilometrów jeździć, żeby przywieźć, nie wiem, tam 100 kilogramów może jedzenia. Jak to możliwe? Ja szczerze, ja nie rozumiem tego. <laughs> Co to za biznes taki? No na pewno coś oni mają, raz tak wozią. Zobaczcie, co ja znalazłem tu. Co to takiego? Nie rozumiem jeszcze. Teraz podejdę bliżej, żeby zobaczyć, co to takiego. Co za grzyb? <laughs> Co to takiego w ogóle? To widać, że pobudowane jeszcze za czasów PRL-u. Ale co to takiego? Smotrowa baśnia jakaś, czy co? Widać, że tam taka ochrona i że można było tam wejść i stąd patrzeć na piękność tego miasta, czy co? Wow, naprawdę robi wrażenie. Jest napisane, że to tarnobrzeskie wodociągi, zbiornik wieżowy. A na kamerze jak zwykle nic nie widać. To trzeba własnymi oczami patrzeć na to. Ale naprawdę robi wrażenie. Słuchajcie, no nigdy nie wiesz, co cię oczekuje jutro. No nigdy po prostu. Wczoraj jeszcze byłem w Lesznie, pracowałem tam, a dzisiaj już w podkarpackim województwie. Ja nigdy w życiu nawet nie marzyłem o tym, żeby przyjechać do podkarpackiego województwa, bo to jest za daleko dla mnie, prawie 600 kilometrów. Jechaliśmy 7 godzin, byłem za kierownicą całą noc. I jestem trochę zmęczony, ale nic, jeszcze wyśpię się. I teraz idę do jeziora. Tu jest Tarnobrzeskie jezioro, takie wielkie, wielkie. My przejeżdżaliśmy obok niego i bardzo, bardzo jest wielkie, naprawdę. Ale słuchajcie, wydaje mi się, że ta część Polski jest mniej zadbana, mniej taka bogata, bo zachodnia część województwa wielkopolskie, dolnośląskie jest bardziej Bardziej rozwinięte, tak mówiąc. A tu jest takie trochę zaniedbane. Im bliżej do radzieckiego związku, tym gorzej. To jest moje zdanie takie. Zobaczcie, ile tu piesków. Leżą sobie na słoneczku, grzeją się. <laughs> Słuchajcie, ja myślałem, że u nas w Mołdawii i na Ukrainie ludzie po prostu zwariowali. Tyle mramura, tego granitu wywalać na groby. Ale Polska przeplunęła wszystkich. Zobaczcie, co robi się. Ja takiego jeszcze nie widziałem. Zobaczcie, 3 metra na 3 metra. Marmur. <laughs> Wszyscy musimy pamiętać, że życie nasze jest bardzo krótkie i pieniądze nic nie dają, bo wszystko jedno, my przyszli na ten świat gole i pójdziemy też w taką jamę i z betonu nawet i nic z sobą nie weźmiemy. Pamiętajcie o tym zawsze. Ale oczywiście weźmiemy, tylko nie materię, a takie kosztowności, czyli jak doświadczenia, jakaś wiedza, czyli to, co możemy wziąć, nakopić w naszą duszę. Ale nie materię, nie pieniądze. Oczywiście. Tu niedaleko jest zamek w Baranowie, 9 km, ale niestety ja nie mogę tam pojechać, bo jestem na busie i on nie jest mój, a 9 km dla mnie pieszy to daleko. Przepraszam, jezioro gdzie tam? Dalej.
Dobrze pan idzie, cały czas.
Gdzie? Dzięki. Nie mogę znaleźć tego jeziora. Ono jest takie wielkie, a ja nie mogę go znaleźć. To jest jezioro. Żartuję tylko. Nawet ścieżka jest zrobiona do jeziora. Kilka kilometrów już idę, a końca i kraja nie widzę. Pierwszy chyba czy drugi raz widzę w Polsce marszrutki.
Czyli to wpływ z Ukrainy idzie, <laughs> bo w Ukrainie dużo tych marszrutek, jak i w Rosji, i w Białorusi, i w Mołdawii, a w Polsce nie widziałem. A może jeden raz w jakimś mieście kiedyś byliśmy i jeden raz widziałem jakąś marszrutkę, taką busik, który wozi ludzi. A tutaj już zauważyłem kilka ich jeżdżą pomiędzy miastem, a jeszcze jednym może miastem albo jakimiś wsiami. Jakimiś wsiami ili wsi. Jak prawidłowo? Napiszcie proszę w komentarzach. To musi być jakoś niebywałe jezioro, bo ja już idę 3 kilometry, a go jeszcze nie ma. Jeżeli ono będzie jakieś nieciekawe, to ja nie wiem, co w takim razie zrobię. Oto już więcej podobno do Mołdawii. Taki niezadbany teren. Widać, że był kiedyś tu sad. I sprzedaż jest napisane 2 hektary, ale nawet już nic nie widać. I wszystko takie po prostu zaniedbane. Słuchajcie, ja dojdę dzisiaj do tego jeziora. No wreszcie dotarłem do tego jeziora. Zobaczcie, tam jest jezioro. A Tarnobrzeg, zobaczcie, gdzie jest. Za 5 kilometrów. O Boże. Wydaje mi się, mam nadzieję, że to jezioro warto tego, żeby iść do niego tak długo. Jest napisane, że jeszcze 500 metrów do tego jeziora. A ja na pewno pójdę tu, bo tu jest bliżej. Tu jest 150, może 200 metrów. Bo już nogi nie chcę bić. A jeszcze z powrotem, zobaczcie, do miasta ile iść. Zobaczcie, na brzegu coś budują. Na pewno będą tu domki jakieś dla odpoczynku. Bo kanalizacja już jest. Na pewno. I tu taka działka. I coś będą budowali. Tam już widać dwa domki stoją takie. Jeszcze niedobudowane. Wow, słuchajcie. Ono było warto tego. Wow. Zobaczcie, jak tu wszystko jest zrobione. Zobaczcie, jaka jest droga. Dla samochodów, dla pieszych, dla rowerzystów.
Słuchajcie, to co, kurort jakiś? Czy co? Wow, ale kamyszy, конечно. <laughs> Po co te kamyszy? Trzeba ich stąd wyrzucić. Wow, jaka jest piękna woda. I czysta, zobaczcie. Nie wiem, teraz pójdę tam. Wow, a tu zrobili taki plaż. Z kilometr może. On tam biorę swój początek. Wow. I woda jest czysta, przezroczysta, przeroczysta. A zobaczcie, jaki kolor tej wody. Jak niby to morze. Tylko popatrzcie na to. Jaka jest woda. Przeroczysta. <laughs> Czy przezroczysta? Napiszcie proszę w komentarzach, jak prawidłowo. Przezroczysta czy przeroczysta? Ciągle zapominam. Wow! Trzeba skąpać się. Nie, dzisiaj nie będę, bo nie mam co potem włożyć. I nie mam czym wycierać ciało. Wow, ale te kamyszy mi nie podoba się. Co oni tu robią? Jak nagrać tam dalej, popatrzeć. Kolor wody. Ale woda, słuchajcie, jest bardzo <laughs> ciepła. Ja mógłbym lekko skąpać się. Jeżeli w Morzu Bałtyckim kąpałem się, to tu tym bardziej. Ale nie, nie, dzisiaj nie. Dzisiaj jestem i tak zmęczony po nocy, niespany. I tyle chodzić, a jeszcze z powrotem 5 kilometrów, a jeszcze po mieście trzeba coś nagrać. Nie, dzisiaj nie. Ale ja, taka czysta woda, przezroczysta, ja by raczej skąpał się. Skąpałbym się. Boże, co za język. Słuchajcie, no kto mógł wyobrazić? Ja nawet sobie nie mogłem wyobrazić, że ja wczoraj jeszcze nawet nie pomyślałem o tym, że <laughs> dzisiaj będę w województwie podkarpackim, za prawie 600 kilometrów od Leszna, stojać przy jeziorze, jak ono się nazywa? Tarnobrzeskim. Tarnobrzeg, brzeg Tarna. I <laughs> ja nawet nie mogłem wyobrazić tego, jak to możliwe. Ja nawet nadal nie wierzę swoim oczom, że ja jestem tu, prawie pod granicą z Ukrainą i stoją, zobaczcie, niby to morze. <laughs> Ja nie wierzę swoim oczom, jakie życie jest nieprzewidywalne, to po prostu jakiś koszmar, ale nie koszmar, a szczęście. Jestem bardzo szczęśliwy, że mam możliwość gdzieś wyjechać, tak, jeszcze zarabiać, jeszcze 250 zł zarabiam <laughs> i jeszcze nagrać filmik i coś zobaczyć. Boże, zobaczcie, jaka jest piękność. No niby to morze, zobaczcie. No morze jest morze. <laughs> Słuchajcie, to największe jezioro, jakie widziałem w Polsce, bo pierwsze wielkie było w Dominicach. Jeżeli kto pamięta i oglądał moje filmiki ze Woszakowic, z Dominic, to wieś około Woszakowic, tam jest też wielkie jezioro, ale to większe, najbardziej większe. Zobaczcie, tu <laughs> ono na pewno w 3 razy większe niż Dominickie. Ja nie wiem, czy w Polsce jest jeszcze jakieś takie większe, takie wielkie jezioro jak to Tarnobrzeskie. Wow, no to warto tego. Ja nie żałuję, że tu przyjechałem, że przyszedłem nawet. Bo ja myślałem, że po co iść, tyle iść 5 kilometrów prawie i co tu ja zobaczę, ale ono warto tego, warto. I tu latem na pewno dużo ludzi i kąpają się, i zagorają, i woda jest przezroczysta, przeroczysta. I piasek, nie ma tego ilu, wiecie, na dnie. I piasek, czyli można po prostu kąpać się jak morze, czyli morze, prosto morze. I nie ma tego ilu, że w Dominickim tam taki il, nastąpisz się i takie śliskie i nieprzyjemne na dotyk. A tu jest piasek, na pewno ktoś nasypał piasek i zobaczcie, no morze, po prostu morze. <laughs> Nie trzeba nigdzie jechać na morze. W Polsce jest swoje morze, da, niewielkie, a oczywiście niewielkie, ale <laughs> zobaczcie. Boże, Boże. I tu takie połogie dno, czyli nie głębokie, głębokie. To można iść tam za 50 metrów i tam będzie może tak na metr tylko.
Głębokość. No to dobrze, idę dalej. Idę, idę do miasta, bo jeszcze mam dużo do oglądania. <laughs> Jestem szczęśliwy, nie wiem dlaczego.